Nasze ciało przechowuje zapisy emocjonalnych urazów fizycznych i psychicznych, a także urazów pochodzących ze zbiorowej świadomości. Cześć, nazywam się Ewete Rose, jestem autorką i założycielką Metafizycznej Anatomii, która jest książką zawierającą sześćset siedemdziesiąt dziewięć medycznych dolegliwości, w której zebrałam informacje i dane ludzi, którzy wspólnie dzielili te same emocjonalne traumy i wyzwalacze stojące za pewnymi dolegliwościami. Witajcie w dzisiejszym temacie, a także w pamięci traumy. To bardzo głęboka i obszerna rozmowa. Mogłaby trwać całymi dniami, ale chciałem o tym trochę porozmawiać, ponieważ czuję się tym bardzo zaintrygowany, ponieważ jest to jedna z rzeczy, którymi jestem niezwykle zainteresowany. Również dlatego napisałem książkę Metafizyczna Anatomia, sposób, w jaki przechowujemy traumę, wspomnienia o niej, skąd się bierze, jak głęboko sięga, kiedy pojawia się jej ekspresja, dlaczego czasami pojawia się również jej ekspresja. To wszystko są naprawdę świetne pytania. Tak wielu z Was zadało mi to pytanie, więc pomyślałem, że odpowiemy na nie w filmie, ponieważ jest tak wiele do powiedzenia na ten temat. Jak większość z Was wie, w miarę jak dojrzewamy, nasze ciało emocjonalne również dźwiga ciężar wszystkiego, przez co przeszło w swoim życiu, a także przechowuje na przykład ekspresję z predyspozycji przodków, a także, co na przykład teraz normalnie, rzeczy, które również wydarzyły się w, w naszej przeszłości. Nie chodzi tylko o nasze pochodzenie, ale mocno wierzę, że jesteśmy wyrazem naszych przodków. Sądzę też, że być może wyrażamy nasz stres e, wynikający z czynników środowiskowych, które początkowo prawdopodobnie stanowią punkt spustowy, ale w rzeczywistości istnieje również duża część naszych reakcji emocjonalnych, które należą do naszego składu genetycznego, naszych przodków. Instynktowne reakcje to bardzo dobry przykład. Mając na uwadze, że nasze środowisko i sposób, w jaki na nie reagujemy, jest prawie w dwóch trzecich odpowiedzialne za to, jak wyrażamy nasze emocje, a także dolegliwości. Mówi się, że tylko jedna trzecia jest bezpośrednio związana z naszymi predyspozycjami genetycznymi. Mówiąc to, ludzie stojący za badaniami nad tymi koncepcjami, ale potem, wiesz, muszę również zadać pytanie, a także być może powód, dla którego reagujesz w taki sposób, w jaki reagujesz na otoczenie, zależy również od twojej emocjonalnej i psychicznej odporności na otoczenie. Jak myślisz, skąd bierze się ta odporność? Co decyduje o tym, um, jak silny lub słaby jesteś wobec swojego otoczenia? Twoja linia D N A odgrywa w tym naprawdę dużą rolę. Progi chorobowe są również częścią trzeciego, wyrażanego przez twoją historię.
Ale co z progami emocjonalnymi wobec stresu? Znaczenie. Powiedzmy na przykład, że określona emocja była doświadczana i odczuwana tak głęboko przez tak długi czas z powodu określonych rodzajów traum, które teraz powtarzają się z pokolenia na pokolenie. I to jest teraz przypadek, w którym zdolność organizmu do radzenia sobie z tą emocją została wyczerpana, a wraz z wyczerpaniem emocjonalnym niektóre obszary fizyczne, a także ważne narządy w ciele mogą również zacząć cierpieć z powodu odczuwanego stresu i jest to kwestia czasu, kiedy, kiedy próg ciała, aby wytrzymać pewien rodzaj stresu, załamuje się, a następnie następną fazą, w którą można na przykład przejść, może być depresja, lęk, atak serca, atak paniki, a lista nie może być kontynuowana. Gdzie teraz przechowywany jest cały stres? Zawsze mówi się, że ciało prowadzi rejestr i zgadzam się, to naprawdę prawda. To znaczy, jest to oparte na moich badaniach prowadzonych przez te wszystkie lata. I tak, kiedy patrzymy na wspomnienia traumy, tak, przechowujemy je poznawczo, przechowujemy je w mózgu i przechowujemy dużą część tego aspektu również w hipokampie, który jest również znany jako nasz emocjonalny mózg, gdzie przechowujemy również bardzo głębokie, sentymentalne wspomnienia emocjonalne. Inne aspekty, w których wspomnienia są również przechowywane i zasadniczo programowane, to wspomnienia behawioralne. To na przykład e, mamy w naszych mięśniach, mamy to w naszych odruchach, mamy to również w mięśniach, które są związane z naszymi instynktownymi reakcjami. Mamy również pewną traumę we wspomnieniach faktycznie przechowywanych w ciele fizycznym, w całym ciele fizycznym. I właśnie dlatego projektuję M A T i dlatego to uwielbiam, ponieważ po latach pracy z tysiącami ludzi dowiedziałem się, że pewne emocjonalne wyzwalacze zaostrzają się w określonych częściach ciała. Częściach ciała. Ponieważ przez pokolenia przechowujemy pewien stres emocjonalny w określonych częściach ciała. I dlatego czasami, gdy pracujemy naprawdę ciężko i garbimy się, mamy złą postawę, a potem mamy pewne emocje, które odczuwamy w tym czasie. Są one przechowywane w naszych plecach, które normalnie są zasilane energią w postaci poczucia odpowiedzialności, poczucia presji. Więc teraz stres w plecach i tam, gdzie są zgarbione, wszystkie te emocje mogą się tam nagromadzić. Ponieważ jest to słaby punkt w ciele, jest to część ciała, która jest zestresowana. Tak więc nasz stres emocjonalny, który odczuwamy, zostaje tam zmagazynowany, a oto jak to działa. Kiedy odczuwamy pewną myśl lub emocję, uruchamia ona pola elektromagnetyczne w neuroprzekaźnikach. Te pola elektromagnetyczne są rzutowane w górę ciała. Teraz te pola elektromagnetyczne mają zdolność kontrolowania i manipulowania materią, atomami.
Jesteś zbudowany z materii i atomów, więc teraz te fragmenty informacji poprzez pole elektromagnetyczne przemieszczają się przez coś, co nazwałbym wirem. Wiesz, że są rzutowane na zewnątrz i wracają do środka, na zewnątrz i wracają do środka. A teraz zobacz, co się dzieje, gdy wraca. Te pola elektromagnetyczne grawitują, mają tendencję do grawitacji i stają się przechowywane i zakotwiczone w większej ilości w częściach ciała, które doświadczają stresu. W tym przypadku jest to stres fizyczny, ponieważ być może siedzisz skulony przy biurku. Tak więc to, jak się czujesz, jest teraz przechowywane i utrzymywane głównie w obszarze, w którym odczuwasz ten fizyczny stres. Podczas gdy niekoniecznie grawituje on do innych obszarów, w których również mógłby występować. Jest to więc coś, co nazwałbym zakotwiczeniem urazu w oparciu o to, jak się czujesz. Teraz te momenty zakotwiczenia zostały opracowane przez wiele pokoleń i wiele pokoleń. Dlatego też niekoniecznie musisz doznać urazu, aby pewne emocje, które są rzutowane przez pole, były przechowywane i wyzwalane w różnych częściach ciała. I o tym właśnie jest duża część książki Metafizyczna Anatomia. Mamy też serce, które również emituje duże ilości pól elektromagnetycznych i jest pięć tysięcy razy silniejsze niż mózg. Oznacza to, że serce może myśleć i czuć niemal niezależnie od mózgu. Gdybyśmy mieli wziąć kawałek tkanki serca i dać go e, chirurgowi mózgu lub neurobiologowi do obejrzenia pod mikroskopem, pomyśleliby, że to kawałek mózgu. Mamy neuroprzekaźniki również w sercu, a wspomnienia mogą być również przechowywane w sercu. Mamy też jelita. Tutaj w jelitach również mamy neuroprzekaźniki. Nie tak silne jak w sercu, ale możemy również podejmować decyzje, myśleć i czuć z jelit. Znasz to uczucie. Mam przeczucie, że coś jest nie tak. Podejrzewam, że coś jest nie tak, ale nie potrafię tego określić. To naprawdę świetny przykład. Wspomnienia, w których mamy tendencję do odczuwania zagrożenia, są zwykle przechowywane w jelitach. Oczywiście również w sercu i mózgu, ale mogą być rozproszone w tych trzech sektorach. A kiedy patrzymy na to, jak ciało przechowuje traumę, ponieważ kiedy pojawia się instynktowna reakcja, towarzyszy jej również emocjonalny niepokój. Ale instynktowne reakcje są wyzwalane bez potrzeby świadomego myślenia. Więc kiedy ta instynktowna reakcja jest wyzwalana, jest wyzwalana w mózgu, następnie przechodzi przez układ nerwowy, a także przez instynktowne mięśnie, ale biegnie przez serce i jelita. To dlatego czasami mamy wrażenie, że jakaś część mnie chce to zrobić, a jakaś część mnie nie wie, czy powinienem to zrobić. Czujemy ten wewnętrzny konflikt i czasami mówimy, że jest to konflikt między głową a sercem. Cóż, może to być również konflikt między sercem a jelitami. Ponieważ kiedy myślimy i kiedy odczuwamy pewne emocje, kiedy mamy pewne instynktowne reakcje, przechodzi to przez te trzy punkty. Teraz zależy od tego, W którym obszarze utknie, a to może być inne dla każdego, ale kiedy wracamy do tych wspomnień, punkty te zostają aktywowane. Dlatego też, gdy odczuwamy pewne emocje, a nawet smutek, żal lub inne czynniki stresowe, może to wybuchnąć w naszym sercu lub w jelitach. Emocje te mogą stać się tak silne, że w rzeczywistości możemy mieć problemy z jelitami, możemy mieć gazy, możemy mieć zaparcia, możemy mieć wszelkiego rodzaju dolegliwości lub reakcje, które pojawiają się i manifestują w oparciu o stres. Oznacza to, że jeśli stres zniknie, reakcja w ciele fizycznym zniknie, więc jest to związane ze stresem. Lęk, palpitacje serca, wszystkie te rzeczy są naprawdę świetnymi przykładami. Na przykład bóle głowy. Lista jest nieskończona, ale to tylko kilka z nich. Widzisz więc, jak pamięć traumy może być przechowywana w tak wielu różnych aspektach w całym ciele. W mojej technice metafizycznej anatomii dużo mówię o traumie przodków oraz o tym, jak i gdzie jest ona przechowywana w komórce macierzystej oraz jak ją przesunąć i uwolnić również w ciele fizycznym, ponieważ te wspomnienia są również wyzwalane, te wspomnienia również się pojawiają, a fobie są naprawdę świetnym przykładem wy-, wyzwalania potencjalnych wspomnień przodków. Tak więc dziękuję za dołączenie do mnie tutaj, więc chciałem tylko podzielić się tymi zabawnymi aspektami dotyczącymi tego, jak pewne wspomnienia traumy mogą być przechowywane w całym ciele. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zawsze możesz obejrzeć moje filmy na ewete videos kropka com. Obejrzyj wideo, podstawowe zrozumienie M A T. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jak leczyć, zmieniać i rozwiązywać te wspomnienia, te traumatyczne punkty, czy to w Twoim życiu, czy w Twoim rodowodzie, dołącz do nas podczas metafizycznej anatomii wydarzeń na żywo i na żywo online. Zawsze możesz dowiedzieć się więcej na ewete kropka com.